Dzień dobry, witam Was. Przed chwilą mieliście okazję zobaczyć tango. E, tango. Tango jest dosyć popularnym słowem w tytułach polskich piosenek. Na pewno wszyscy znacie utwór Budki Suflera. Takie tango, bo do tanga trzeba dwojga. Wszyscy to znają, śpiewają. Oprócz tego na pewno fani Lecha Poznań znają zespół Strachy na Lachy i utwór Piła Tango. Całe Górne i Podlasie wszyscy są za kolejorzem, no nie? Słyszeliśmy także polskie tango w wykonaniu Taco Hemingwaya i do Taco powrócimy oraz chyba Mata, no nie?
Tańczę tango z wami jak na bicie kiełasa i nie czytałem tej lektury, bo nie lubię zasad.
Mata tutaj mówi, że nie czytał tej lektury, natomiast jego starszy w książce Jak wychować rapera bezradnik chyba wyłożył karty, ponieważ cały rozdział jest poświęcony analizie i interpretacji tego tekstu tango i tam profesor Matczak, właśnie ojciec Maty, mówi, że, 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 że czytał, że Mata czytał ten tekst. Zobaczymy, zobaczymy, za chwilę do tego powrócimy. Od czego w ogóle zaczynamy? Przede wszystkim od tematu, a temat jak brzmi? Konflikt pokoleń. Omów zagadnienie na podstawie tanga Sławomira Mrożka oraz uwzględnij wybrany kontekst. To słowo kontekst jest dosyć ważne. Jeśli analizujemy jakiś tekst, utwór muzyczny, utwór literacki, to warto znać te konteksty, bo dzięki temu lepiej rozumiemy jakieś dzieło. No więc rozpoczynamy od tanga Sławomira Mrożka. Słuchajcie, już bardzo ważne w tym tekście jest wprowadzenie. My zazwyczaj rzucamy się na tekst główny, a wprowadzenie jest bardzo ważne. Dlaczego? Dlatego, że Mrożek tutaj przedstawia y, opis tego domu. A jak ono wygląda? No, bałagan, przede wszystkim bałagan, rozplamienia, rozmazania, wszystko jest półzwinięte, półleżące, czyli totalny chaos. Totalny chaos jest również w rodzinie, która zamieszkuje ten dom. Mamy tu pięknie zarysowany konflikt pokoleń. Dlaczego pięknie? Bo oryginalnie. Z jednej strony młody człowiek Artur, z drugiej jego rodzice Stomil i Eleonora. Zazwyczaj jest tak, że to młodzi się buntują, młodzi chcą zrywać kajdany, wychodzić poza granice, a starsi chcą powrotu do tradycji, są bardziej konserwatywni. W tym przypadku jest odwrotnie. To właśnie Stomil i Eleonora należą do pokolenia, które się wcześniej buntowało, które wychodziło poza granice. Przecież czytamy tutaj y, Słowa Stomila. Mój drogi, tradycja mnie nie obchodzi, mówi do swojego syna Artura. Rozbijanie starych form, precz z konwencją, niech żyje dynamika. Bunt, tylko bunt miał dla nas wartość. Oczywiście Eleonora przytakuje swojemu mężowi, dlatego ci rodzice są właśnie buntownikami. I stworzyli taki świat Arturowi, świat bez zasad, świat bez reguł. W tym świecie babcia sobie gra w pokera z jednym z domowników, a tym domowników jest Edek. No więc mamy totalny miszmasz. I w tym chaosie Artur nie czuje się dobrze i chce wrócić, chce powrotu do tych starych zasad, norm, żeby były jakieś normy. Nieprzypadkowo on mówi w pewnym momencie do swoich rodziców: i coście stworzyli? Ten burdel, gdzie nic nie funkcjonuje, bo wszystko dozwolone, gdzie nie ma ani zasad, ani wykroczeń? Nieprzypadkowo Albert Camus, znacie Camus z tekstu Dżuma, ale on też był filozofem. I właśnie Camus kiedyś napisał takie piękne zdanie: chaos to także niewola, bez prawa nie ma wolności. I właśnie Artur czuje się zagubiony w tym chaosie, dlatego później pyta rodziców. Jest to piękny fragment tej, tej książki. Pytam was, jeżeli nie ma nic i nawet bunt nie jest możliwy, to co można stworzyć z niczego, żeby było? Teraz Artur robi wszystko, żeby w tym domu przywrócić konwencję, przywrócić tradycję. W jaki sposób to robi? Ano chce zorganizować tradycyjny ślub ze swoją narzeczoną Alą. Ala oczywiście podchodzi na luzie do tego. Dobra, Artur, nie przesadzaj, możemy się hajtnąć już jutro, możemy zrobić ślub byle jaki, przecież to nie ma znaczenia. A właśnie Artur jej mówi: tak, to ma znaczenie. Chcę, żebyś miała suknię ślubną. Chcę, żeby był marsz odegrany, żeby wszystko, prawda, było tak jak w starych czasach, czyli zgodnie z tradycją.
Już mi niosą suknię z welonem.
Idzie dalej. Artur nakazuje całej rodzinie ustawić się do zdjęcia ślubnego. I to jest akt trzeci. We wprowadzeniu do aktu trzeciego już zniknęły konturowości, zniknął bałagan. Mamy porządek, ale ten porządek jest prowizoryczny. Tak jak prowizoryczne jest zdjęcie wykonane przez całą rodzinę. Ta cała rodzina luzacka, prawda, starsze pokolenie buntowników źle się czuje w tych zapiętych ubraniach, eleganckich marynarkach. Dlatego to zdjęcie jest tylko prowizorką porządku. Nie ma porządku, ale Artur o niego cały czas walczy. W jaki sposób? Ano, szuka idei, szuka w tym chaosie idei.
I w końcu wpada w pułapkę, bo sam w tym chaosie staje się autorytarny, staje się bardzo restrykcyjny wobec swojej rodziny, którą zamyka w pokoju, a w końcu zostaje zabity zupełnie w groteskowy sposób przez Edka. Najbardziej tępy człowiek w tym domu, w zasadzie nic o nim nie wiemy. I Edek zwycięża. Dlaczego? W ostatniej scenie mówi takie słowa. A dlaczegoż by nie? Widzieliście, jaki mam cios? Ale nie bójcie się, byle cicho siedzieć, nie podskakiwać, uważać, co mówię, a będzie wam ze mną dobrze. Zobaczycie. Ja jestem swój chłop i pożartować mogę, i zabawić się lubię. Tylko posłuch musi być. I to Edek tańczy z Eugeniuszem tango nad zwłokami Artura. Artur przegrał. Ta scena jest bardzo metaforyczna, do niej przejdziemy. W tym tekście mamy dw- uruchomione dwa konteksty. Dzisiaj wam wskażę, jakie najlepiej omówić. Słuchajcie, rozpocząłbym od kontekstu literackiego. Kontekst literacki bardzo prosty. Jeśli czytamy jakieś dzieło i przypomina nam się los bohatera, jakiś motyw z innej lektury, już nawiązując do tego mamy uruchomiony kontekst literacki. Skoro mamy tutaj konflikt pokoleń, no to zwróćmy uwagę na wiersz, jeden z najsłynniejszych wierszy Adama Mickiewicza z tysiąc osiemset dwudziestego roku, Oda do młodości. Tam również mamy zarysowany konflikt pokoleń. Słuchajcie, tysiąc osiemset dwudziesty rok, za dwa lata w Polsce rozpoczął się romantyzm, więc nieprzypadkowo Mickiewicz pisze: bez serc, bez ducha to szkieletów ludy. Uderza oczywiście w oświecenie, bo oświecenie było tą epoką szkiełka i oka. Dlatego mówi, że bez serc, bez ducha to szkieletów ludy. Mickiewicz mówi: młodości dodaj mi skrzydła, młodości ty nad poziomy wylatuj. Czyli staje po stronie młodości, czyli romantyzmu. Uderza w starość, czyli oświecenie. Pięknie to mamy w tym utworze zarysowane w takim oto fragmencie. Niechaj kogo wiek zamroczy, chyląc ku ziemi poradlone czoło, takie widzi świata koło, jakie tępymi zakreśla oczy. Mickiewicz mówi o tych ludziach ograniczonych, o tych ludziach wbitych w konwencję, o tych ludziach, którzy się zamknęli w pewnych granicach i boją się wyjść ze strefy komfortu. I mówi dlatego, że młodości, orla twych lotów potęga, wzlatuj, łam czego rozum nie złamie, sięgaj tam, gdzie wzrok nie sięga, przełamuj bariery. Znakomicie jest to okazane właśnie ten konflikt pokoleniowy w Odzie do młodości. To jest Mickiewicz, a w pozytywizmie mówi się, że pozytywizm jest epoką wielkich powieści. Ale tam też było miejsce dla liryki, między innymi Adam Asnyk, Do młodych. Jeśli macie ochotę, ten tekst również wam się przyda w przypadku tego tematu.
A teraz drugi kontekst, trudniejszy, kontekst polityczny. Kontekst polityczny, czyli nawiązujący do pewnego ustroju, do systemu politycznego. I tango Mrożka jest silnie właśnie zarysowane politycznie. Musicie wiedzieć, że to dzieło zostało napisane w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, czyli wtedy, kiedy Polska była w systemie komunistycznym. Polska Rzeczpospolita Ludowa, P R L. Więc Mrożek zastanawia się nad działaniem tego systemu, na wpływie tego systemu na przeciętnego obywatela, prawda? I tu mamy pięknie zarysowany ten motyw i w zasadzie to zwycięstwo Edka, najbardziej tępego człowieka, najbardziej grubiańskiego w tym domu, daje odpowiedź, że kiedy się rodzą autorytaryzmy, kiedy się rodzi system totalitarny, właśnie wtedy, kiedy jest chaos, kiedy jest nieporządek, kiedy mamy momenty przełomu. I właśnie tu taki moment był w tym domu. Bo tam panował chaos, tam panował nieporządek. I zwróćcie uwagę, że nie tylko Edek, prawda, ale wcześniej Artur też przejawiał te cechy władcy totalitarnego, autorytarnego, bo przecież on właśnie rządził tymi rodzicami, zastraszał i tak dalej. Więc w momentach chaosu rodzi się coś właśnie niedobrego. Zwycięstwo Edka to pokazuje. Słuchajcie, o czym jest tekst Taco Hemingwaya? Na co on zwraca uwagę? No przecież tam mamy bardzo mocno zarysowany moment przełomu. I tu warto znać również ten kontekst historyczny. Kiedy śpiewa Taco o tym, o tych latach dziewięćdziesiątych, nie miałaś tożsamości, no to przecież my byliśmy świeżo po właśnie przejściu z systemu komunistycznego na system demokratyczny. I to był bardzo trudny moment, bo jedni ledwo wiązali koniec z końcem, a inni się wzbogacali, często w nieuczciwy sposób, prawda? To był ten moment przełomu, moment, moment chaosu, w którym też nie wszyscy potrafili się odnaleźć. I niestety wtedy też narodziły się poważne nierówności społeczne. Ale co najbardziej mnie się podoba w tym tekście Taco Hemingwaya i mamy silne tutaj odwołanie do właśnie Mrożka, do tekstu Mrożka, no Taco śpiewa: mój kraj wyszedł z klatki, a teraz się mota. Moment przejściowy, wychodzimy z klatki, motamy się, bo nie wiemy, co zrobić z tą wolnością i moim krajem może rządzić byle miernota. Edek, Edek wykorzystujący ten chaos w rodzinie, tańczący, wygrywający. Prawda? I jeszcze jedno. W moim kraju ta oświata to jest ciemnota. Na teledysku widzimy, w kogo tak naprawdę uderza raper. I z jednej strony jarmark, a z drugiej Europa. Jeden z najpiękniejszych wersów, jaki kiedykolwiek słyszałem o naszej tożsamości. Oczywiście to może być nawiązanie do tytułów płyt, ale także do nas jarmark, rynek, coś taniego, coś kiczowatego, a z drugiej ta cywilizacja europejska. O, Polska.
Wiecznie krok w przód za wschodem, ale zazwyczaj o jeden krok za zachodem, w wiecznym pościgu za zachodem, prawda? I jeszcze jedno, skoro mówimy o Taco, przywołajmy tego Matę, który wcześniej nam tu się pojawił. W zasadzie bardzo fajnie profesor Matczak, czyli jego ojciec, analizuje ten tekst w tej książce Jak wychować rapera. Wskazuje momenty, kiedy Mata w tym tekście tango wykorzystuje ironię, autoironię, ale kiedy śpiewa naprawdę poważnie. I jeden fragment tej książki tutaj warto, warto zacytować, kiedy profesor Matczak pisze coś takiego. I takie ryzyko ukazuje Mrożek w tangu. Ostatecznie rewolucja doprowadzi do fascynacji siłą, witalnością, dynamizmem i prostotą Edka, ponieważ on da nihilistom poczucie porządku, nawet jeśli ten porządek jest zły. No. Bardzo poważne przesłanie, słuchajcie. Nie wiem, czy Wisła to nadal grząskie bagno, czy nie. To na pewno sprawa każdego z was, jak się czujecie w tym kraju. No, ale na pewno trudniej się tańczy tango w grzęzawicy niż na pięknym parkiecie. Nie? Także tutaj uruchomiliśmy dziś dwa poważne konteksty. Kontekst literacki i kontekst polityczny. Można oczywiście o wiele więcej, ale to zostawiam każdemu z was. Tymczasem tańczcie tango.